Massachusetts jest jednym z najtrudniejszych stanów Nowej Anglii na wschodnim wybrzeżu Stanów Zjednoczonych. Zostało zauważone w 1620 roku wraz z przybyciem pierwszych angielskich osadników, ojców pielgrzymów. Przybyli oni na łodzi Mayflower i założyli kolonię, która z czasem przerodziła się w miasto Plymouth. 10 lat później powstała tu nowa kolonia Massachusetts Bay. Koloniści założyli także inne osady w Bostonie i Salem. To ostatnie jest dobrze znane ze słynnych procesów o czary z 1692 roku. Bogata historia i głęboko zakorzeniona wiara chrześcijańska, procesy inkwizycji i być może magia rdzennych Amerykanów przyczyniły się do silnej wiary w duchy, demony i świat nadprzyrodzony. Wśród nich wciąż żywa jest jedna opowieść o demonie z Dover. Czy był on tworem wybujałej wyobraźni, czy może był prawdziwy? W kwietniu 1977 roku dwóch chłopców i jedna dziewczyna przestraszyła ta sama istota. Zgodnie z opisem była to dziwna istota bez ogona, z jajowatą głową. Miała błyszczące oczy, smukłe kończyny i bardzo długie palce, które były w stanie doskonale dostosować się do powierzchni. Nie było człowiekiem, ale też nie zwierzęciem. Trzech nastolatków widziało je niezależnie od siebie, a ich opowieści różnią się zaledwie kilkoma szczegółami, nawet ich rysunki ukazywały te same cechy. 21 kwietnia 1977 roku demona z Dover jako pierwszy zauważył 17-letni Bill Bartlett. Tego wieczoru jechał samochodem z dwoma przyjaciółmi. Jak opowiadał, przykleił się do ściany domu. W świetle reflektorów wyraźnie widział jego świecące oczy. Chłopak był przerażony. Pod szkicem stworzenia napisał: Ja, Bill Bartlett, przysięgam na świętą Biblię, że to jest stworzenie, które widziałem. Tej samej nocy koło północy z istotą spotkał się 15-letni John Baxter, który wracał z randki. Opowiada, że stało na kamieniach i opierało się o drzewo. Długie palce niemal owinęły się wokół kamienia. Miał głowę w kształcie jaja i wydatne, niezwykle błyszczące oczy, a jego rysunek przypominał grafikę Billa. Następnej nocy 22 kwietnia 1977 roku tę samą istotę dostrzegła Abby Brabham. Około północy zauważyła stwora opierającego się o drzewo. Jej portret również był niemal identyczny.